Pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Jest takie przysłowie polskie, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. Ilu ludzi na świecie, tyle takich idealnych obrazów tego, jak rodzina powinna wyglądać. Każdy z nas, bez względu na to, czy w rodzinie żyje, czy jest samotny, wie najlepiej, jak rodzina powinna wyglądać, co powinno być dobre, dobrze kultywowane, co powinno być odrzucone z tego, co nazywamy naszą przeszłością, żeby moja rodzina w końcu była tą idealną rodziną. No niestety idealnej rodziny nie ma. Dzisiaj, kiedy będziemy na mszy świętej, będziemy słuchać znanego bardzo fragmentu z Ewangelii Łukasza, kiedy to Pan Jezus zgubił się w Jerozolimie i Maryja z Józefem go szukają przez trzy dni. I pada tam takie bardzo ważne zdanie, kiedy w końcu Jezusa odnajdują. Maryja mówi do Jezusa: synu, czemuś nam to uczynił. Myślę, że każdy z nas, bo każdy z nas jest dzieckiem swoich rodziców, przynajmniej raz w życiu usłyszał takie zdanie. Czemu nam to zrobiłeś? I tutaj jakby wariacji tego zdania jest wiele, różnych kontekstów także jest wiele, ale to pokazuje, że również święta rodzina jest rodziną, która jest normalną rodziną, w której pojawia się wyrzut rodziców ku dzieciom. Myślę, że to zdanie bardzo charakteryzuje źródło problemów w naszych rodzinach. Mianowicie to, że my wszyscy z jednej strony jesteśmy wielkimi egoistami, jesteśmy wpatrzeni w siebie, a z drugiej strony to zdanie też charakteryzuje to, co w naszych rodzinach jest, co wypływa oczywiście z dobrego serca, z dobrych intencji, mianowicie lęk. Lęk jeden o drugiego. I myślę, że kiedy sobie to uświadomimy, że mamy w sobie taki lęk, że bardzo się boimy o swoich bliskich, że boimy się o ich przyszłość, o to, co się z nimi dzieje, ale też to, że jesteśmy wszyscy wpatrzeni, nawet mamy, które są chyba największym wzorem takiej miłości, która daje siebie za darmo, nawet mamy są wpatrzone w siebie i też są bardzo wielkimi egoistkami tak naprawdę. Pozdrawiam moją mamę, która nie jest egoistką, jest najlepszą na świecie. Ale wracając do sedna, kiedy uświadomimy sobie te dwie sprawy, lęk, który mamy o bliskich i to, że mamy w sobie egoizm, który jest bardzo duży bardzo często, to myślę, że łatwiej nam będzie pracować nad tym, co nazywamy konfliktami. Święta rodzina to nie jest rodzina, która nie ma uczuć, nie dzieją się tam właśnie jakieś kłótnie, nie ma konfliktów, tylko święta rodzina to jest taka, która potrafi te konflikty dobrze rozwiązywać.
Maryja z Józefem i Jezus to nie była rodzina pozbawiona ludzkich odruchów. To nie była rodzina, która nie miałaby normalnych ludzkich problemów. No tak na marginesie w czasie świąt znalazłem na jednym z fanpage'ów na Facebooku taką dziwną dyskusję o tym, czy Maryja, kiedy rodziła Jezusa, odczuwała bóle porodowe, czy nie. Mamy taką tendencję, żeby tę rodzinę bardzo tak uwznioślić, pozbawić ją wszelkich ludzkich odruchów. To była normalna ludzka rodzina, która, jak pokazuje ten tekst dzisiejszej Ewangelii, przeżywała te same problemy, które my przeżywamy. Więc patrząc na nich, nie chciejmy ich tylko podziwiać, ale przede wszystkim zobaczyć, że da się rozwiązywać swoje problemy na spokojnie. Wtedy, kiedy w końcu się wsłuchamy w ten lęk o nas, o naszych bliskich i ten egoizm, który mamy, który tak naprawdę chroni nas przed wieloma złymi rzeczami, ale bardzo często właśnie powoduje, że rodzą się konflikty, bo moja wizja, bo ja i to, co ja sobie wymyślę, jest najlepsze. Nie ma rodziny idealnej i to jest dobra nowina na dzisiaj. Nie ma rodziny, która byłaby perfekcyjna. Tylko w filmach są takie rodziny, w których ludzie zawsze się dogadują, zawsze kochają z sobą przebywać, zawsze święta spędzają w pięknej atmosferze, zawsze są w siebie wpatrzeni i szukają swojego wspólnego dobra. Normalna ludzka rodzina to taka, która przeżywa kryzysy, która ma problemy, która czasami ze sobą nie potrafi się dogadać, która przeżywa ból, kiedy trzeba jechać siebie nawzajem odwiedzić i tak dalej. Mówię to dlatego, że właśnie to jest dobra nowina, że wszyscy mamy problemy w rodzinach, że wszyscy z tymi problemami sobie próbujemy radzić lepiej lub gorzej, ale ideał rodziny nie polega na tym, że właśnie będzie idealna, będzie bezproblemowa, tylko na tym, że próbujemy, próbujemy siebie zrozumieć. Ja już jestem starym dzieckiem swoich rodziców i muszę powiedzieć, że jest mi dzięki temu, że mam trochę więcej lat, dzięki temu, że trochę się nauczyłem w życiu, że posłuchałem innych ludzi, jakoś przeskoczyłem ten moment, w którym jako małe dziecko próbowałem się sobie wmówić, że kiedyś się zemszczę za wszystkie krzywdy. Nie ma we mnie dzisiaj takiego poczucia, że muszę się zemścić. Wręcz przeciwnie, właśnie dzięki temu doświadczeniu, które mam, jestem w stanie rozumieć swoich rodziców, swoje rodzeństwo. Ja też mam problemy i widzę po latach, że z wielu problemów nigdy nie wyrosnę. To znaczy, że oni też nigdy nie wyrosną, a to znaczy, że to, co mogę zrobić, w jakiś sposób ich kochać, to znaczy rozumieć. Rozumieć, dlaczego są czasami trudni, dlaczego robimy sobie na przykr- przykrość, dlaczego czasami na siebie kłócimy, się kłócimy, czy ze sobą nie rozmawiamy. Nie ma rodzin idealnych, są rodziny święte, a rodzina święta to jest taka, która próbuje siebie nawzajem zrozumieć. Patrząc na Jezusa, Maryję, Józefa, nie miejcie kompleksów, że wasza rodzina jest inna, bo w tej inności jest właśnie świętość. Twoja rodzina jest święta.
Miejcie dobry dzień, dobrą niedzielę. Tak, dzisiaj jest niedziela. Wiem, że wszystko mamy zaburzone przez święta, ale dzisiaj jest niedziela, a więc życzę dobrego rosołu i smacznych kotletów. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Do usłyszenia jutro.